Daria Pacańska, witam i zapraszam. Andrzej Żuromski to osoba, której nazwisko pojawiło się przy okazji tak zwanych taśm Kukiza. Dzisiaj Andrzej Żuromski jest moim i Państwa gościem. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
W mediach społecznościowych napisał Pan: założyliśmy grupę ludzi Kukiz nas zdradził i w związku z, z faktem, że wszyscy prócz mnie i pana Mariana Kowalskiego bali się ujawnić niewygodną prawdę, reklamując ją swoją osobą, to my się tego podjęliśmy, bo kochamy nasz kraj i chcemy pozostawić po sobie coś pozytywnego. O jakiej prawdzie Pan mówi?
Dokładnie tak. No, prawda jest taka i prawda jest jedyna. Pokazane są fragmenty taśm, o których pan Paweł Kukiz o swoich współpracownikach, o ludziach, którzy mu zaufali, w bardzo brzydki sposób się wypowiada. Z tego co wiem, są jeszcze inne nagrania, różnie ludzie je mają. Opublikowałem ostatnio kłamstwa pana Jakubiaka w stosunku do mojej osoby, dałem mu parę dni na przeproszenie. Niestety mnie nie przeprosił, więc moi prawnicy w dniu jutrzejszym, a najpóźniej pojutrze spra- sprawa trafia do sądu. Zostałem pomówiony, oskarżony o to, że te taśmy ja nagrywałem i że ja przyszedłem, to już jest przestępstwo.
Czyli Pan nie nagrywał tych taśm? Kto nagrywał?
Ja nie nagrywałem tych taśm, nie wiem kto nagrywał, parę osób dostało to na pendrive'ach. Ja w związku z tym, że byłem wtedy bardzo mocno związany z ruchem Kukiz i z, z panem Jakubiakiem go polubiłem. Zobaczyłem, jak Paweł Kukiz się zachował.
Ale na pendrive'ach przyszło to pocztą, czy...
Nie, to było dostawane z ręki do ręki przez kurierów, ma to parę osób i tak samo są jeszcze inne nagrania z różnych miast, więc to nie jest tylko jedno nagranie.
Mhm.
Ja swoim nazwiskiem, jakby przez to, co przeszedłem przez swoją sprawę jako założyciel akcji Stop Pomówieniom i z panem Marianem Kowalskim, który zawsze to mówił, że Pawłem Kukizem sterują różne osoby i jest to człowiek nieprawdziwy i po prostu wszystko kłóci od środka, staliśmy się twarzami tej całej sprawy.
Dlaczego właśnie Pana nazwisko pojawiło się przy tej sprawie?
Nie wiem, dlaczego moje nazwisko się pojawiło przy tej sprawie. Pan Jakubiak zagrał bardzo nie fair po ponad roku czasu, praktycznie, no niecałym. Powiedział, że ja jestem szantażystą, że ja przyszedłem do niego po pieniądze. Pokazałem nagranie, które chciałbym, żeby państwo też powiedzieli, że takie nagranie jest, istnieje w sieci, gdzie pan Jakubiak przyznaje, że ja nie jestem szantażystą, nigdy nie przyszedłem do niego po pieniądze i będzie mnie bronił przed opinią publiczną i wszelkimi możliwymi sposobami, że, że jestem do nich w porządku. Więc nie wiem, dlaczego pan Jakubiak w tym momencie tak się zachował.
Mhm.
Widocznie Paweł Kukiz poszedł w cień i pan Jakubiak po prostu zaatakował, spróbował zrobić mi czarny P R, że to ja jestem ten zły, a nie oni.
Mówi Pan, że Paweł Kukiz źle wypowiada się o swoich współpracownikach. Czy to oznacza, że wykorzystał ludzi, żeby dojść do władzy?
Sama pani odpowiedziała na to pytanie. Taka jest...
Ja pytam, nie odpowiadam, pytam.
Nie, <laughs> ale mówię, że tak, tak, pani pyta, ale taka jest prawda. No niestety, mnie to bardzo boli. Ja znałem Pawła Kukiza osobiście. Też chciałem podkreślić, bywałem u niego w mieszkaniu na Dolnej, spotykaliśmy się wielokrotnie. Ja się spotykam z wieloma politykami różny, różnych... Ma...
Ale Paweł Kukiz mówi, że działa dla idei.
Wie pani co, no co Paweł Kukiz mówi, no co ma teraz mówić? No, ja też wierzyłem, że działa na idei i wiele milionów Polaków.
Chce zburzyć mur, jego, jego klub nie jest partią.
Mhm.
Miał pójść zupełnie inną drogą.
No miał iść inną, Paweł nie iść tą drogą, no Paweł poszedł, miał iść inną drogą, obiecywał wiele ludziom, a stało się jak stało i wiele milionów ludzi na, w całej Polsce, naprawdę do mnie piszą bardzo duże, duże ilości osób, że się odważyłem, że dziękują mi, że ja pokazałem właśnie, jaki tak naprawdę jest Paweł Kukiz. Mi jest to naprawdę Bardzo przykro, że tak Paweł był moim kolegą i, i to on nas zdradził, nie ja jego, ani inne osoby. On po prostu namieszał w tym swoim klubie razem z panem Markiem Jakubiakiem, jak teraz wyszło. Ja miałem budowany czarny P R, nie wytrzymałem tego. Doszło do tego ostatnie głosowanie z panem Petru i wszyscy się po prostu zebrali, parę osób po prostu powiedziało, że dosyć tego, trzeba pokazać prawdziwe oblicze Pawła Kukiza, że on nie jest szczery w tym, co robi, tylko właśnie sam rozwala ten ruch. On sam rozwala to wszystko, więc to jest po prostu straszne i boli nas to, że wierzyliśmy takiej osobie.
Jaka przyszłość czeka ruch Kukiz piętnaście i Pawła Kukiza?
Trzeba go spytać, jego i jego ludzi, którzy są w Sejmie. My specjalnie...
A pan jak myśli?
Powiem pani tak, my byliśmy uczciwi, nie chcieliśmy tych nagrań, dużo osób nam zarzuca, że my tych nagrań nie upubliczniliśmy przed wyborami. Nie chcieliśmy po prostu psuć y, y, klubu i ruchu Kukiz, bo tam jest wiele porządnych ludzi i chcieliśmy, żeby dostali się do Sejmu, bo za winą stoi Paweł Kukiz. Czekaliśmy po prostu, co się będzie, może się zmieni, może będzie coś lepszego robił.
Ale jeśli tak faktycznie było, to też panowie coś zatailiście, żeby pomóc Pawłowi Kukizowi dojść do władzy.
Pan Jakubiak, jak pani wie, nie dojść do władzy, tylko wprowadzić jego ludzi, którzy naprawdę są wartościowymi, a sam Paweł Kukiz, tak jak pan Marek Jakubiak, można powiedzieć, jeśli to była prawda w cudzysłowie, to czemu pan Marek Jakubiak zataił? Jeśli miałbym przyjść po niego po szantaż i wyłudzić pieniądze, pan Marek Jakubiak powinien wezwać policję, policja powinna mnie aresztować, że przyszedłem do niego wyłudzić pieniądze i zataić taśmy. Pan Marek Jakubiak tego nie zrobił. Dlaczego? Bo to nie była prawda, o co, o co, z czym przyznał do, się w wywiadzie.
Dlaczego pana zdaniem Marek Jakubiak powiedział o tych pieniądzach? W ogóle panowie rozmawialiście o pieniądzach? Pan coś proponował?
Nie, nigdy nie rozmawialiśmy o pieniądzach. Ja znam pana Marka Jakubiaka, zaprosiłem go do swojego programu kiedyś Ring T V, który prowadziłem z panem Rolą i był razem z panem Zawiszą u mnie w programie. Zaprzyjaźniliśmy się, przychodziłem do jego pubu, tutaj nazwy nie będę reklamował i piwa, tak jak podkreślam, chociaż jest dobre, ale już tej, tej osoby nie chcę po prostu znać. No i przyszedłem do niego, jak tak jak powiedziałem, jak w nagraniu, jak takiego ojca, którego po prostu polubiłem z doświadczeniem, który jest patriotą, ma ten wizerunek taki zbudowany, porządnego, takiego prawego gościa, fajnego. I przyszedłem, powiedziałem, słuchaj, jest problem, Paweł chodzi, obgaduje wszystkich dookoła. Weź to Marek załatw, pogadaj z nim, bo jesteśmy tuż przed wyborami. I tak się nasza rozmowa skończyła. I taki był, taki był fakt. A teraz po tylu miesiącach pan Marek Jakubiak mnie atakuje i odwró- odwrócił całą, całego kota ogonem. A najważniejsze jest to, że mam przyjaciół w ruchu Kukiz piętnaście i w in, in, innych posłów i mówili mi, że jest taka sytuacja, więc nie pozwolę sobie, żeby ktoś mi budował czarny P R, że ja, ja chodziłem i właśnie taka legenda po Sejmie i na ulicach chodziła, że Żuromski przyszedł szantażować pana Jakubiaka. Taka nie jest prawda, ja to udowodniłem i zaraz spotkamy się w sądzie.
Pojawia się również w tej całej aferze nazwisko pana Roli.
Mhm.
Jaka była jego właśnie rola?
Jaka była jego rola?
Tak.
Pan Marcin Rola jest, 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 jest moim znajomym, moim kolegą, tak samo zna tych wiele, wiele osób i to trzeba by spytać pana Marcina Roli. On się teraz całkowicie odciął tego. Ja naprawdę nie wiem, kto nagrywał te taśmy, kto za tym stoi. Ja wiem, że tego nie nagrywałem i inne osoby też o tym wiedzą i pan Jakubiak o tym wie i pan Kukiz o tym wie. Więc rola pana Marcina Roli jest taka, że po prostu też był w ruchu Kukiz, był rzecznikiem ruchu Kukiz, został też przez Pawła, można powiedzieć, zdradzony, ale to trzeba by się było spytać. Pojawił się nieczytelny człowiek nagle, pan Apel, którego, który się pojawił w sierpniu tuż przed wyborami i został jedynką od razu w Łodzi i też rzecznikiem na chwilowym Kukiz Ruchu piętnaście, więc nie wiem, te, też oddolnie czujemy się, że te oddolne wybory i te oddolne obietnice, które te idee, które pan Kukiz mówił, no nie były taką prawdą, bo na listach było faux pas pana Kukiza, który czytał już, prawda, listy jedynki, a nagle zmienił w ostatnim momencie i ludzie poczuli się też oszukani, że budowali to wszystko, te struktury w całej Polsce i nagle zupełnie inni ludzie zostali na tych jedynkach wrzuceni, tak?
Mhm. A to taka nie jest polityka?
Ale pa, taka jest właśnie polityka i tę politykę mieliśmy zmieniać. To miał być ruch oddolny, miała nie być partia, a stało się tak, jak stało.
Może po prostu zrozumiano, że tak się nie da.
To już trzeba by spytać Pawła Kukiza. No to jeśli, jeśli tak, to nie, to nie powinien cały czas iść pod tymi sztandarami tego ruchu, tylko tak samo ci posłowie z Ruchu Narodowego, no bo y, powinni się odłączyć od Pawła Kukiza, no bo zostali oszukani. No jeśli teraz są w Sejmie, trudno y, tym posłom, z którymi rozmawiałem, to są, nie będę opowiadał nazwisk, bo są prywatne rozmowy, ja powtarzam, ja nikogo nie nagrywałem, nie nagrywam i nie będę nagrywał, bo wszyscy mnie z tego znają. Więc y, jest z tego sytuacja, że oni po prostu muszą być teraz w Sejmie, mają mandaty i są w Sejmie.
Ale po- pojawiło się pana nagranie z, z panem Jakubiakiem.
Tak, to było i chwała Bogu, że się pojawiło, bo to było po prostu przypadkowo. Ja po prostu w związku z tym, że nagrywam... Pro...
Czy będzie więcej takich przypadków?
Nie będzie więcej przypadków, bo ja po prostu pana Marka Jakubiaka nagrałem, wiedząc, że on chodzi, robi mi czarny P R i oszukuje ludzi. Jeśli do mnie moi znajomi...
To był jedyny, jedyna rozmowa, którą pan nagrał.
Nie, ja, nie jedyna rozmowa, bo powiedziałem, tak każdy dziennikarz czy inne osoby, mam w systemie, telefonie system A C R, który nagrywa rozmowy. Ja je potem kasuję, albo usuwam, albo po prostu mam, bo ktoś to coś tam powiedział.
Mhm.
I ja w związku z tym faktem, że poczułem się oszukany przez pana Jakubiaka, to była moja jedyna linia obrony i ja to nagrałem, zachowałem, żeby w ewentualnej przyszłości udowodnić to, że prawda jest po mojej stronie. I na szczęście to nagranie miałem. To jest nic, nic złego, bo nagrałem po prostu pana Jakubiaka, który się przyznaje parokrotnie, to mówi, to nie jest, że raz powiedział, tylko mówi, wiem Andrzej, że jesteś niewinny, będę cię bronił, kto zadzwoni, to powiem, że to nie jest twoja wina. I to i wierzyłem panu Jakubiakowi.
I nie bronił, czy bronił?
Bro, nie bronił. Jak się okazuje, nie bronił. Chodził po cichu z różnymi osobami. Ja to nie będę pomawiał, bo prowadzę akcję z pomówienią, ale różne osoby mi właśnie mówiły, że ta wersja, którą on teraz przedstawił po, po, po ponad paru miesiącach oficjalnie, to on mnie po prostu obrabiał mi za przeproszeniem tyłek w kuluarach sejmowych i ludzie się ode mnie odwracali. Jeśli z kimś się witam, on się do mnie uśmiecha, a parę dni później idę i ktoś na mnie patrzy z boku, to widzę, że coś jest nie tak. Nie wiedziałem, o co chodzi. No poznałem tą bolącą prawdę i po prostu dlatego chciałem też to publicznie te nagranie pokazać, żeby ludzie wiedzieli, że prawda jest po mojej stronie, że pan Marek Jakubiak zachował się bardzo niehonorowo, a na takiego człowieka pozuje, że jest bardzo zasadowy i honorowy i patriotyczny.
Mhm.
No pan Jakubiak też mnie zdradził, więc to taka prawda jest i ludzi.
I tutaj stawiamy kropkę. Bardzo panu dziękuję za rozmowę.
Dziękuję pięknie. Dziękuję.